Witajcie, z tej strony Sebastian i Agnieszka, bo Agnieszka mówi, że woda zimna i nie wchodzimy. W każdym razie, który dzisiaj jest? Mamy prawie, prawie że maj, pogoda jak widać nie dopisuje, jest dosyć wcześnie rano. Tak czy inaczej, dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić na porównanie dwóch kamer. Tej, którą nagrywałem do tej pory oraz tej GoPro Hero 2. Ona już jest zamknięta w tym wodoszczelnym opakowaniu. Jak wyjmę z tego plastiku, to jest dużo mniejsza i wtedy będę ją używał jako szpiegowską. A gdy jest właśnie w takim opakowaniu, to jest wodoszczelna. I teraz ją włączę i będę pokazywał na zmianę ujęcia z tego Panasonica, którego mam teraz w ręku, oraz właśnie z niej. I zobaczymy, jaka jest różnica w jakości. Ok, to włączmy ją. Teraz jest aparat. Jeszcze muszę się w niej połapać trochę. O, teraz jest włączone. Widzicie, rozdzielczość też jest ta maksymalna, tylko że ona kręci w 30 klatkach. Ale to dobrze, ponieważ YouTube obsługuje maksymalnie 30 klatek i nie powinno być tego problemu właśnie z panoramowaniem. No okej, to włączymy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pochodzę trochę.
Ale lodówka, ja pierdolę.
Przejdę się najpierw tutaj kawałek dookoła basenu, zobaczę jak z drganiami, gdy się chodzi. Teraz nieruchomo. Podskoczymy kilka razy.
Ale mnie nie musisz nagrywać.
Dobra, już dobra. <laughs> I teraz w bok się przejdziemy, panoramowanie, to to, co dla mnie najważniejsze. I trochę szybciej. Dobra, jeszcze kawałek spaceru. O, teraz na słońce jeszcze skierujemy, które za chmurami jest. A teraz kamerki na siebie. I na mnie. <laughs> Hej. Dobra, mam nadzieję, że do porównania to wystarczy. I zaraz jeszcze zanurkuję z tą kamerką. O właśnie, to od razu pokażę, jak z nią nurkuję. Zobaczymy, jak się sprawdza w wodzie. Postawię ją na statywie. Mamy tu już przygotowany. A jakbyś wyszłabyś na chwilę, wzięła kamerę tą dużą do ręki?
<laughs> No.
No to chodź na sekundkę.
Tak, kamera już założona. Wiesz co, weź tylko na chwilkę skieruj na mnie, dobrze? Ja sobie skoczę do wody z tą kamerą przenośną i zobaczymy, jak to wyjdzie. To żebyś na mnie skierowała.
No.
No dobra, mam nadzieję, że nie dostanę, <laughs> jak to się nazywa, szoku termicznego, jak ona taka zimna, jak Agnieszka mówi. No to skaczemy.
No to skacz. I skoczył wieloryb do wody. <laughs>
Nie jest taka zimna wcale. Dobra, wsadzam ją pod wodę. <laughs> Ciekaw jestem, co ona teraz widzi. A powiem coś do kamery pod wodą. <laughs> Straszne. Dobra, do porównania to zupełnie wystarczy. Mam nadzieję, że dźwięk teraz też słychać. Do zobaczenia, papa. Jak się to było? Przejdę się najpierw tutaj kawałek dookoła basenu, zobaczę, jak z drganiami, gdy się chodzi. Teraz nieruchomo. Podskoczymy kilka razy.
Ale mnie nie musisz nagrywać.
Dobra, już dobra. <laughs> I teraz w bok się przejdziemy, panoramowanie, to to, co dla mnie najważniejsze. I trochę szybciej. Dobra, jeszcze kawałek spaceru. O, teraz na słońce jeszcze skierujemy, które za chmurami jest. A teraz kamerki na siebie.
I na mnie. <laughs> Hej. Dobra, mam nadzieję, że do porównania to wystarczy. I zaraz jeszcze zanurkuję z tą kamerką. O właśnie, to od razu pokażę, jak z nią nurkuję. Zobaczymy, jak się sprawdza w wodzie. Postawię ją na statywie. Mamy tu już przygotowany. A jakbyś wyszłabyś na chwilę, wzięła kamerę tą dużą do ręki?
<laughs> No.
No to chodź na sekundkę. Czyli ta kamera już założona. Wiesz co, weź tylko na chwilkę skieruj na mnie. Dobrze, ja sobie skoczę do wody z tą kamerą przenośną i zobaczymy, jak to wyjdzie. To może byś na mnie skierowała tą dużą.
No.
Bo nie chcę tego wyłączać na razie. Dobra, to Bastek będzie skakał. Mam nadzieję, że ona to przeżyje. I mam nadzieję, że jej nie zaleje od razu za pierwszym razem. Widać mnie będzie? Kurczę, ponoć woda zimna. To może sobie ją zdejmij. Pokaż tutaj, żeby było mnie widać, skarbeńku. Ona już jest włączona cały czas. Ona jest włączona. Nie musisz. Dobra, sekundkę, jeszcze pokażę, jak się ściąga. Tutaj. Trzymaj ją.
No.
Jest ściągnięta. Ach, no dobra, mam nadzieję, że nie dostanę <laughs> jak to się nazywa, szoku termicznego, jak ona taka zimna, jak Agnieszka mówi. No to skaczemy. Nie jest taka zimna wcale. Dobra, wsadzam ją pod wodę. <laughs> Ciekawe jestem, co ona teraz widzi. A powiem coś do kamery pod wodą. <laughs> Straszne. Ach. Ach. Dobra, do porównania to zupełnie wystarczy. Mam nadzieję, że dźwięk teraz też słychać. Do zobaczenia, papa. Jak się to wyłącza?